Nagranko. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o Bitcoin, to w sumie wszystko, co ja Wam pokazywałem wcześniej, jak najbardziej jest aktualne. Scenariusz, który mi najbardziej się podoba, to jest scenariusz z przekątną w strukturze naszej fali, w, naszej, w strukturze naszego impulsu, tak? Bez różnicy, czy to jest przekątna początkowa, czy końcowa, czyli przekątna, która kończy, tak, naszą korektę, czy przekątna, która dopiero jest rozpoczęciem czegoś więcej, czyli załóżmy to jest A albo jeden, będzie dwa albo B i później jednak głębsze zejście. Bez różnicy. Struktura tego impulsu według mnie od tak, tako będzie wyglądało przecudownie, tak? Plus rozumiemy to, że akurat koniec naszej przekątnej wypada mniej więcej pod koniec września, no i właśnie później już w październiku statystycznie widać było to, że my mm, albo korygujemy się, albo właśnie jakiś tam większy wzrost się zaczyna, tak? Więc fajnie byłoby dokończyć tą przekątną do końca września i później rozpoczęcie czegoś więcej. Więc jeżeli chodzi o strukturę bardziej średnioterminową, to tak. Ja uważam, że będzie to wszystko wyglądało bardzo ładnie. W naszym poprzednim odcinku, tak, w naszych poprzednich nagraniach mówiliśmy o tym, że jeżeli my rysujemy tutaj impuls do góry, czyli jeżeli będzie trzy, cztery, pięć, to można będzie mówić o tym, że kierunek się zmienił, tak? I akurat ten impuls będzie wskaźnikiem tego, że będzie zaraz jakaś kontynuacja wzrostu, ale po korekcie, tak? Ale jeżeli tego impulsu nie ma, tak, albo tam nie będzie, to w takim razie do góry jest zwykła trójka. Skoro to jest zwykła trójka, no to my jesteśmy w trakcie korekty, tylko i wyłącznie, tak? I вот zobaczcie, tutaj nie ma żadnego impulsu. My de facto narysowaliśmy spadek z powrotem do pierwszej fali, czyli do fali A. W takim razie to jest korekta A, B, C. Skoro to jest korekta, w takim razie mamy impuls, korektę do tego impulsu. I według mnie to, co się dzieje tutaj, tak, czyli tam powiedzmy w ciągu ostatnich, dawajcie zobaczymy, dziesięciu już prawie dni, to jest tylko i wyłącznie flat, korekta tego impulsu, więc rysować głębsze zejście według mnie my całkiem możemy i to może się realizować nawet w ciągu najbliższych kilku dni. Więc ja uważam, że jednak ten ruch boczny to jest korekta do tego impulsu i będzie głębsze zejście. Więc na razie nastawiony jestem bardziej prospadkowo. Wiecie, że ja trzymam shorta i właśnie czekam na głębsze zejście. Tak, na razie nic nowego ja kupować nie będę. Będę kupować nowe dopiero po tym głębszym zejściu, tak? Czyli po wybiciu stop lossu z poziomu dwadzieścia pięć trzysta oraz dwadzieścia cztery osiemset. Pamiętamy o tej tutaj strefie, tak? Więc to cały czas jest aktualne, nic się nie zmieniło. I jak mówię, ja bardziej lokalnie nastawionym jestem prospadkowo. Trzymam się tego, że my będziemy mieli z wami jednak troszkę głębsze zejście.
Więc bardziej średnioterminowo, powtarzam jeszcze raz, bardzo mi się podoba struktura przekątnej, oby to się realizowało, tak, rozumiemy z Wami, że musi być głębsze zejście, musi być później obowiązkowo wzrost do naszego płaskiego poziomu oraz retest fali pierwszej, tak? I tutaj później jeszcze jeden zjazd. I to akurat będzie wskaźnikiem tego, że my z Wami realizujemy na pewno przekątną w strukturze naszego impulsu. Tyle. Jeżeli chodzi o wykres bardziej lokalny, to powtarzam jeszcze raz. O tutaj był wzrost, o którym mówiliśmy z Wami wcześniej, tak? Tutaj była pomiędzy trójką a piątką dywergencja. Tutaj mówiliśmy z Wami, że będzie odreagowanie. Ot jest to odreagowanie. Było pytanie, czy my będziemy tworzyć trójkę, czy będzie jednak impuls do góry. Jeżeli impuls, idziemy dalej jeszcze wyżej, tak? Jeżeli A B C, w takim razie A B C jest częścią korekty do tego impulsu i będzie po korekcie kontynuacja spadku. Według mnie ten impuls to jest, jak mówię, albo A, albo jeden. Jeżeli my tworzymy tutaj przekątną, w takim razie to jest A, my narysujemy, znaczy teraz jesteśmy w trakcie B i właśnie my musimy narysować minimum jeszcze jeden zjazd, czyli musi być ta fala C, na którą ja liczę. Tyle. Więc do góry była zwykła trójka, a więc to jest korekta do tego impulsu. Ok? Dawajcie zobaczymy teraz, jak wygląda wykres lokalny na powiedzmy trzydziestu minutach. Zobaczcie, ta czerwona strefa to jest powiedzmy lokalny płaski poziom, od którego cena odskakuje. Tutaj była reakcja, tutaj była reakcja, tutaj była reakcja, ale też było wybicie, tak? Ale później cena wróciła i de facto jest wzrost. Od, zobaczcie, odreagowania prawie od tego samego poziomu i kontynuacja wzrostu. Tutaj spadek i prawie retest tego poziomu, retest, retest i zaraz może będzie kolejny podbi-, kolejna podbitka, mam nadzieję, że już puści, tak? Więc tutaj jest powiedzmy taki lokalny poziom, możemy zobaczyć jeszcze, jak to było tutaj, tutaj była reakcja, tutaj była reakcja. No i przede wszystkim oczywiście, że warto się orientować na ten zielony poziom, czyli to jest strefa w okolicach dwadzieścia pięć, trzysta, czterysta. Akurat tutaj jest większa ilość stop lossów i po wybiciu według mnie fajnie cena pójdzie w dół. Na to liczę, po to właśnie trzymam częściowo jeszcze swoje shorty. Więc jeżeli chodzi o Bitcoin, to jak mówię, nastawiony jestem bardziej prospadkowo. Wczoraj na grupie pokazywałem Wam jeszcze wykres monetki Ethereum, pamiętacie? I właśnie mówiliśmy z Wami o tym, że u nas jest, u nas jest, zaraz Wam pokażę, taka o trendlinia i coś podobnego mieliśmy z Wami na monetce Sol, tak? I właśnie tutaj zobaczcie, akurat ta trendlinia puściła i my narysowaliśmy dosyć głęboki spadek. To, o czym mówiliśmy z Wami wcześniej, prawda? Że taka sytuacja u nas była na monetce Sol. O, zobaczcie, jeżeli tutaj my narysujemy taką o trendlinię, to de facto my staliśmy tutaj, tak? I od zobaczcie, jakie fajne zejście. I wczoraj to zejście było już na monetce Sol, ale jeżeli chodzi o Ethereum, to my staliśmy z Wami tutaj w tych okolicach. Ja mówiłem o tym, że wykres jest bardzo podobny i raczej będzie realizacja tego tutaj spadku, który właśnie narysowaliśmy, więc ta, ten scenariusz też lokalnie tak się realizował.
Propos Sol, u nas teraz jest od tego tutaj wejścia, tak mówiliśmy z Wami, że wzrost jest na newsach, a ostatnio lubią pokazać jakiś tam fajny news, fajne odreagowanie, fajny wzrost i później po tym wszystkim cena właśnie wraca z powrotem do rozpoczęcia tego właśnie wzrostu i nawet idzie jeszcze niżej, tak? I właśnie my dostaliśmy z Wami tutaj zejście, na którym częściowo my z Wami realizowaliśmy pozycję. Później mówiłem, że można dać swój stop loss pod wejście. Kiedy było te odreagowania, to ja mówiłem, że stop loss dajemy już na malutki plusik i spokojnie sobie czekamy. Dosyć głęboki spadek. Na tą chwilę jest około piętnaście procent na plus. Ja osobiście realizowałem już ponad połowę. Kiedy ja realizuję wszystko? Ja będę realizować, kiedy my zobaczymy zejście poniżej poziomu dwadzieścia pięć trzysta, tak? Czyli wybicie tego płaskiego poziomu na Bitcoinie. I od na tym tutaj głębszym zejściu ja będę realizować już całą resztę. Bo rozumiecie, tak? Jeżeli u nas tutaj jest a, przekątna jednak, tego na razie ja nie wiem, tak? Ale taka u mnie jest teoria i ta struktura będzie wyglądała, jak mówię, dosyć ładnie, to w takim razie od po tym zejściu musi być odreagowanie. Więc od na tym spadku ja uważam, że warto realizować. Może być tak, że to jest jeden, dwa i zaraz będzie trzy, cztery, pięć i to pójdzie bardzo nisko, ale jak mówię, nawet jeżeli my musimy narysować ten tutaj jeszcze jeden zjazd, to od właśnie tutaj warto realizować, licząc minimum na A B C, tak? I ta właśnie struktura A B C, czyli powiedzmy cel minimum naszego spadku, już będziemy mieli i warto tutaj realizować pozycję short, tak mi się wydaje. Więc jeżeli chodzi o strukturę taką bardziej lokalną, to jak mówię, ja nic nie ruszam, ja nie próbuję to rozbić na jakieś tam lokalne podfale. Oto u nas był z Wami tutaj mm, płaski poziom, u nas był spadek i utrzymania ceny poniżej tego poziomu. Mówiliśmy z Wami, że na reteście można będzie próbować shorta, na którym udało się fajnie zarobić. Im niżej idzie cena, tym więcej właśnie realizujemy. Jak mówię, można nawet teraz zamknąć wszystko, bo już całkiem fajny plusik, ale ja jednak uważam, że Bitcoin musi spaść troszkę niżej. I właśnie na tym głębszym zejściu ja już będę realizować absolutnie wszystko. Więc tyle, słuchajcie, nic takiego specjalnego na razie się nie dzieje. My de facto stoimy mniej więcej w tym samym miejscu i ja po prostu czekam na głębsze zejście Bitcoina i przede wszystkim właśnie patrzę na strukturę Bitcoina. Bo jeżeli będziemy realizowali przekątną, to jak mówię, wszystko jest bardzo proste. Kiedy będziemy kończyć tą przekątną, to można będzie brać absolutnie wszystko. Chcecie kupić Bitcoin, kupcie Bitcoin. Chcecie kupić Ethereum, Atom, D O T, Link, A D A, co chcecie, tak? Można będzie spokojnie kupować jakikolwiek altcoin. Jeżeli chodzi na przykład o A D A, tak samo możecie sobie wpisać hashtag A D A. Mówiliśmy z Wami o tym, że mm, prosi się jednak głębsze zejście, jeżeli chodzi o wykres bardziej taki powiedzmy średnioterminowy, tak, bo u nas wizualnie tworzy się taki duży klin. I od tutaj, od tutaj mówiliśmy z Wami o tym, że jest wyjście do góry wizualnie z trójkąta. I skoro jest zejście w dół z powrotem, tak, do naszego rozpoczęcia powiedzmy tego impulsu, no to to jest wskaźnik tego, że to jest tylko i wyłącznie trójka i raczej musi być głębsze zejście, które właśnie powoli się realizuje. Jak mówię, jeżeli Bitcoin jednak walnie troszkę niżej, a ja liczę na to, to w takim razie cała reszta też troszkę niżej pójdzie.
Więc czekajmy sobie spokojnie, przede wszystkim, jak mówię, na Bitcoin. Ja rozumiem to, że my dosyć długo stoimy w tym samym miejscu, no ale nic na to nie poradzimy. Musimy po prostu mieć cierpliwość i właśnie czekać. Czekać na wyjście z tej konsolidacji. Jak mówię, ja jednak, mm, no, może nie musi to się realizować, tak, ale ja chciałbym, żeby to się realizowało. To jest ta struktura z tą przekątną. Bo w takim razie wykres bardziej średnioterminowy jest dosyć czytelny. My rozumiemy to, że w październiku co będzie się działo? No minimum A B C albo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tam już zobaczymy. Ale my rozumiemy to, że to jest impuls, a więc musi być minimum korekta, nawet jeżeli będzie głębsze zejście. A może być tak, że ten impuls jest częścią większej korekty, która właśnie już się skończyła tutaj trzy, trzy, pięć. No i w takim razie będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak czy siak i w jednym i w drugim przypadku my musimy zabrać tą korektę i dokładać będziemy tak czy siak po rozpoczęciu tego tutaj wzrostu. Czyli musimy narysować impuls do góry i o tutaj podczas tej korekty, bez różnicy czy to jest dwa, czy to jest B, my będziemy brali z krótkim stop lossem za ten tutaj impuls, licząc na to, że będzie kontynuacja wzrostu i my zabierzemy minimum falę C, a tam już będziemy myśleć, czy to jest trójka, czy to jest C. Jak mówię, o wszystkim będę mówił na bieżąco w swoim czasie. Na razie mamy to, co mamy, stoimy w jednym miejscu, czekamy na wyjście z tej konsolidacji. Tyle, słuchajcie, nic takiego skomplikowanego. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.